Cześć, dzień dobry, to jest kolejny odcinek Jestem Mamą i dzisiaj porozmawiamy na taki temat, który interesuje wielu rodziców, tych, którzy spodziewają się kolejnego dziecka lub są w trakcie planowania kolejnego dziecka. Dzisiaj o tym, jak przygotować maluszka na przyjście na świat rodzeństwa. Dzisiaj moim gościem jest mama, psycholog dziecięcy i pod takim nickiem znajdziecie ją na Instagramie, Ewa Sękowska-Molga. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Cieszę się, że jesteś dzisiaj ze mną i no właśnie jako mama trójki jesteś w stanie nie tylko od tej zawodowej, psychologicznej strony, ale także od strony swojego doświadczenia, od strony mamy, poopowiadać nam na ten temat, jak przygotować tego maluszka na taką wielką zmianę w jego życiu, zwłaszcza jeśli to jest pierwsze dziecko, spodziewa się pierwszy raz w życiu rodzeństwa. No i chyba takie najbardziej oczywiste pytanie, kiedy? Kiedy jest taki dobry moment na to, aby powiedzieć dziecku, że będzie miało rodzeństwo, że w moim brzuszku jest dziecko, jest bobo, no i że tutaj będą jakieś wielkie zmiany.
To tak naprawdę zależy od wieku, w jakim jest nasze pierwsze dziecko.
No tak.
Jak jest malutkie, no to fajnie poczekać do takiego momentu, kiedy już ten nasz brzuszek widać, że dziecko jest w stanie sobie łatwiej wyobrazić, że tam w środku jest dzidziuś. Oczywiście tutaj warto się wspomagać jakimiś książeczkami, żeby przedstawić na obrazkach, co się dzieje, jak to będzie wyglądać, o co chodzi w ogóle z tym brzuchem, z tym bobasem. Natomiast jak mamy większe dziecko, to możemy wcześniej to zrobić, możemy poczekać, przeczekać ten pierwszy trymestr, żeby już była taka bezpieczna sytuacja i już wtedy go poinformować.
No dobra, ale książeczki książeczkami, rozumiem, że rozmawiamy z dzieckiem, tłumaczymy pewnie. Teraz pytanie, czy jest opcja, że tego tematu jest trochę za dużo na przykład w naszym domu. Jak jakby znaleźć taki złoty środek, jak często poruszać ten temat?
Najważniejsze, żeby to było naturalne, żeby jakby, no nie wiem, nie za często, nie za rzadko. Normalnie mamy się zachowywać i traktować ten temat normalnie. On jest dla nas ważny, więc nie ma co ukrywać, że nagle nie będziemy w ogóle rozmawiać na temat dzidziusia, albo, nie wiem, codziennie non-stop informować o tym naszego starszaka, że pojawi się niedługo rodzeństwo, tylko mamy podejść do tego naturalnie. Mama z tatą mają o tym właśnie normalnie rozmawiać, więc warto słuchać naszego dziecka, odpowiadać na jego wszystkie pytania, nie pozostawiać tych pytań bez odpowiedzi. Jeżeli pyta, to znaczy, że potrzebuje znać odpowiedź. Jeżeli mu jej nie udzielimy, to ono sobie prawdopodobnie stworzy własną odpowiedź, bardzo często zupełnie nieadekwatną do rzeczywistości, no i to nie będzie dobre. Dlatego odpowiadamy na pytania naszego dziecka i zachowujemy się normalnie, rozmawiamy o tym bobasie, że on się pojawi, jak o czymś całkowicie naturalnym, zwyczajnym. Nie robimy z tego jakiejś ogromnej zmiany. W ten sposób ułatwiamy nie tylko sobie tą całą sytuację, ale przede wszystkim dziecku. No ale wiadomo, że podstawą jest rozmowa z dzieckiem, także rozmawiamy z nim adekwatnie do wieku. Oczywiście maluszkom, taki dwulatek też jest w stanie naprawdę dużo zrozumieć. Mówimy do niego, nie używamy, może nie przedstawiamy zbyt dużo jakichś szczegółów, ale prostym językiem, wspomagając się książeczkami, obrazkami, zdjęciami, przedstawiamy mu, o co chodzi i mówimy o tym, co będzie się działo.
Jasne.
Starszemu dziecku możemy oczywiście więcej powiedzieć, ale przede wszystkim skupmy się właśnie na tej rozmowie, rozmawiajmy z naszym dzieckiem i zróbmy z tego taki normalny, fajny temat.
Super. No, nasza Emilka ma trochę ponad 1,5 roku i ja jej mówię, że jest bobo w brzuszku, ona ten brzuszek głaszcze, całuje.
Mhm.
W ogóle to jest takie dla mnie bardzo zaskakujące.
Mhm.
Nie wiem, na ile ona tam rozumie w tej swojej główce, że rzeczywiście jest dziecko w brzuszku, no ale tak samo Bobo mówi na swoje lalki, jak i pokazując na mój brzuch, więc gdzieś tam jej się to łączy.
Mhm. Mhm.
Natomiast chciałam Cię zapytać, czy masz jakieś takie zachowania trochę, może nie to, że dziwne, ale takie bardzo charakterystyczne, czyli że dzieci potrafią reagować na przykład w taki sposób albo w taki, co może nas jakby jako rodzica zaskoczyć, bo każde dziecko na pewno reaguje trochę inaczej.
Mhm.
Nie wiem, podejrzewam, że może niektóre dzieci w ogóle jakby nie chcą za bardzo...
Odsuwają temat.
Tak.
Każde dziecko jest inne i każde może zupełnie inaczej zareagować, natomiast istotne jest to, żebyśmy my zaakceptowali to, jak nasze dziecko reaguje, zaakceptowali te wszystkie emocje, które występują.
Jasne.
One mogą być naprawdę maksymalnie skrajne. Może to być radość, a może to być złość.
Mhm.
Tak? I to jest i ta radość, i ta złość, i wszystkie pomiędzy są okej. Więc akceptujemy te emocje, pomagamy dziecku nazywać je i pomagamy mu je jakoś znieść, przetrwać, poradzić sobie z nimi. Nie negujemy tego i też nie wpędzamy tego starszaka w takie oczekiwania nasze, że on ma się cieszyć, że będzie rodzeństwo.
Jasne.
Nie wypytujemy co chwilę, cieszysz się, że będziesz mieć siostrę, bo to są nasze oczekiwania, my byśmy tak chcieli, natomiast niekoniecznie tak musi być i to też jest wszystko normalne, to wszystko jest w porządku, że ten starszak, jak pojawi się rodzeństwo, niekoniecznie musi się z tego tak super cieszyć, jak my byśmy chcieli, bo przede wszystkim nie ma już tyle mamy i taty, ile było.
No właśnie, jak najlepiej, jeżeli w ogóle jest jakiś taka recepta, jak najlepiej wprowadzić tego maluszka? No bo wiadomo, mama na chwilkę znika na te 2 dni zazwyczaj do szpitala. No teraz w tym okresie, który mamy, no to drugie dziecko nie może odwiedzać mamy w szpitalu, no ale powiedzmy, że nawet jeśli może, no ale potem to dziecko, noworodek, przyjeżdża do domu z rodzicami. No i jak to zrobić, żeby to było takie dobre dla tego starszaka, żeby ono się w tej nowej sytuacji nie poczuło źle?
Ja bym jeszcze wróciła do tego momentu, kiedy mama idzie do szpitala.
Okej.
Czyli przeżywa dziecko tą rozłąkę z mamą i fajnie by było zadbać o to, żeby już wcześniej doświadczyło tej rozłąki, żeby to pójście mamy do szpitala nie było pierwszą w jego życiu rozłąką. Czyli jeżeli jest taka możliwość, żeby na przykład babcia czy ciocia wzięły kiedyś na noc dziecko i na pewno jemu to ułatwi rozstanie z mamą, jak pójdzie do szpitala, żeby urodzić dzidziusia. Drugą fajną rzeczą, którą możemy wprowadzić, jest danie na ten czas, kiedy idziemy do szpitala rodzić dzidziusia, danie naszemu starszemu dziecku jakiegoś zadania.
Aha.
Ja na przykład dałam mojemu synkowi zadanie udekorowania domu, jeżeli będzie miał ochotę oczywiście, nie, to jakby to nie był jakiś nakaz, tylko zaproponowałam, że może w tym czasie udekorować dom na nasz przyjazd, na nasze przyjście. I on był tym tak pochłonięty, tak bardzo się cieszył, że szybciej, tak mi się wydaje, że dużo szybciej i dużo przyjemniej zleciał mu ten czas, kiedy się rozstaliśmy. Także to też jest takie fajne.
Super.
No i oczywiście mama, która wraca, to też chwali dziecko za to, że świetnie udekorowało dom, że super sobie poradziło. I jak mama wraca, to ważne, żeby przywitała się z dzieckiem. Najpierw powiedziała o tym, że ona tęskniła, że fajnie, że go widzi, a nie od razu jakby przedstawiła, tu jest dziecko, tak? Tu jest brat czy siostra. Bo dla dziecka przede wszystkim to jest rozłąka z mamą i czekanie na mamę.
Okej.
Przy okazji oczywiście na maluszka, bo jest ciekawe tego, tak? Co będzie się działo, z kim mama wróci do domu, ale przede wszystkim wraca mama.
Jasne, czyli dajemy po powrocie tą dużą uwagę dla tego starszaka, no i potem przedstawiamy nowego członka rodziny. No i kolejne dni i miesiące. No, mnie się to na razie wydaje bardzo abstrakcyjne, ponieważ nie mam takiego doświadczenia, ale jestem bardzo ciekawa, jak nasza Emilka zareaguje na rodzeństwo, ale też podejrzewam, że zachowania dzieci są różne. I teraz na pewno ta uważność na to starsze dziecko jest ważna, ale jak to zrobić, żeby ono jakby jak najlepiej odnalazło się w tej nowej sytuacji, żeby ten moment adaptacji do tego wszystkiego, co się dzieje, przeszedł jak najłagodniej i jak najlepiej dla tego starszego dziecka.
To, co mi się wydaje, że jest najtrudniejsze dla tego starszego dziecka, to to, że właśnie tej mamy, tego taty jest dużo mniej niż było. I też jego potrzeby są odraczane. Nie jest tak, że
Od razu.
tak, czegoś potrzebuje, mama czy tata biegnie, tak jak było pewnie wcześniej, bo miało 100% uwagi. Teraz chcąc, nie chcąc, tego 100% uwagi mu nie damy, ale możemy dać dużo. <laughs> Więc tyle, ile możemy, ile jesteśmy w stanie, dawajmy. Super sposobem jest wyjście mamy albo taty, tak sam na sam, tylko właśnie z tym starszym dzieckiem. My też zresztą w domu tak robimy. I warto to wprowadzić już na etapie ciąży.
Aha.
Więc już możesz tak robić, wychodzić z córeczką teraz, żeby to był taki wasz czas, tylko we dwie i nie poruszacie tematu taty, rodzeństwa, które ma się pojawić, chyba że twoja córeczka chce o tym rozmawiać, tak?
Super. Aha.
No to jasne, ale podążasz za tym, co ona chce, jakby rozmawiasz z nią o tym, o czym ona chce i dajesz jej 100% swojej uwagi.
I ten wasz czas zostawiasz też na ten okres, kiedy pojawi się już dzidziuś. I on już zostaje. Ten wasz czas zawsze będzie, dzidziuś go nie odbiera. Czyli wy nadal wychodzicie, nawet choćby to było pół godziny, ale wychodzicie we dwie i nadal twoja córeczka ma 100% mamy, tyle ile miała przed pojawieniem się rodzeństwa. Choćby to...
Taka randka z mamą lub randka z tatą.
Tak, dokładnie tak. I tylko z mamą.
Okej, okej.
<laughs> Albo tylko z tatą.
Okej, to też ważne.
Wiadomo, że te wspólne wyjścia całej rodziny też są istotne, natomiast dla dziecka bardzo ważne jest to 100% uwagi. No a myślę, że w takim zestawieniu mama-dziecko albo tata-dziecko, no to właśnie będzie łatwiej jakby to 100% uwagi dać.
Jasne.
Bardzo istotne jest też to, żeby nie dawać temu starszemu dziecku nagle takiej roli dużego, większego, żeby ono natychmiast nie urosło, jakby żeby te nasze oczekiwania wobec dziecka nie urosły. Czyli jak na przykład nasze starsze dziecko nie potrafiło samodzielnie zakładać butów i my je wyręczaliśmy czy pomagaliśmy i nagle jak się pojawi bobas i my oczekujemy, żeby zakładało samo buty i samo kurtkę i jeszcze no, wszystko, żeby nagle robiło samo, bo on jest starszy.
Mhm. Mhm.
Albo jest starszy, to musi ustąpić, jest starszy, to musi poczekać.
Mhm.
Oczywiście on się tego wszystkiego fajnie, jeżeli nauczy i to jest zdrowe dla niego i potrzebne dla jego rozwoju, natomiast nie oczekujmy od niego, że on natychmiast będzie tym starszym. Ja bym tutaj w drugą stronę zrobiła, czyli jakby nie pokazywała mu tych, powiedzmy, minusów bycia starszym, tylko plusy.
Mhm.
Czyli mówiła o tym, że na przykład ty możesz do twojej córeczki, tak, że fajnie, że ty już jesteś w tym wieku, bo z tobą mogę wyjść na lody, a z twoją siostrą czy z braciszkiem jeszcze nie mogę, tak?
Aha.
Czy ty możesz mi pomóc, zrobimy fajne babeczki razem i są takie pyszne, bo ty mi pomogłaś, a twoja siostra jeszcze nie może, czy brat.
Czyli, że po prostu bycie starszym jest fajne, że to się łączy z fajnymi emocjami.
Tak. Jasne, no bo to, co widzi dziecko, to widzi, że raczej to nie jest fajne, bo już nie mam tyle mamy czy taty i jeszcze jest ten bobas, który tak naprawdę ani się ze mną nie pobawi.
No tak.
On mi tylko zabiera mamę czy tatę i jakby tych korzyści dziecko nie widzi, a im młodsze to nasze starsze dziecko, tym mu trudniej te korzyści dostrzec.
No tak. Jasne. A propos takich, bo to też słyszałam wśród rodziców, takiego, żeby to starsze dziecko pomagało, czyli proszę, żeby przyniosło pieluszkę, żeby pomogło w kąpieli tego maluszka. Jak to rzeczywiście oddziałuje na dziecko i czy rzeczywiście będzie dobre dla każdego malucha?
Fajnie jest angażować w taką pomoc przy maluszku. Możemy się jeszcze cofnąć i w te takie przygotowania do pojawienia się dzidziusia, czyli jakoś aranżujemy pokoik, wybieramy mebelki, nie wiem, wózek, ubranka i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Możemy angażować w to nasze starsze dziecko, jeżeli chce.
Mhm.
Jeżeli to jest dla niego przyjemność, jakaś frajda, no to super. Tak samo jak już się bobas pojawi, tak? Jeżeli ma ochotę, to fajnie. Jeżeli zmieniamy razem pieluchę, on Starsze dziecko mi podaje tą pieluszkę, tak? Czy jakiś krem, czy pomaga ubrać, ale jeżeli on tego chce, żeby to znowu nie były nasze oczekiwania, że my chcemy, czyli ja pomogę mamie, bo mama chce.
Jasne. No uważam, że to wszystko wynika z takiej obserwacji naszego dziecka i tutaj ważne jest po prostu, żebyśmy patrzyli, czuli, reagowali na wszystkie zachowania. Natomiast powiedz mi, jak to jest z tą zazdrością? <laughs> Czym ona jest? Kiedy się pojawia? Czy możemy jej jakoś zapobiec? Dlaczego w ogóle występuje? I no jak to zrobić, żeby gdzieś tam nie była bardzo...
Żeby jej nie było?
Żeby jej nie było, albo żeby nie była tak uciążliwa.
<laughs> Nie da się.
Nie da się.
Nie da się. Zazdrość jest normalną emocją potrzebną, tak jak każda inna, tak? Tylko jakby warto do tego właśnie w ten sposób podejść, że ta zazdrość na pewnym etapie zapewne się pojawi, no i okej, i to jest potrzebne dziecku. Natomiast jak ta zazdrość jest no już taka niezdrowa, to według mnie jest sygnał, żebyśmy my coś być może zrobili więcej dla tego starszaka, być może żebyśmy dali właśnie więcej tej uwagi, bo zapewne to z tego wynika. Czyli takie, często tak jest, że te trudne zachowania u dziecka nasilają się właśnie ze względu na to, że ono jest trochę bardziej zazdrosne niż powinno, <laughs> powiedzmy, niż byśmy chcieli o tego maluszka. Dajmy wtedy więcej swojej uwagi. Nawet jak nam się wydaje, że dajemy już bardzo dużo, dla niego na tym etapie rozwoju widocznie jest za mało.
Jasne. A czy są jakieś takie zachowania, które można zaobserwować u tych starszych dzieci, które mogą być w jakiś sposób właśnie też niepokojące? No nie wiem, ja na przykład byłam świadkiem takiej sytuacji, że starsza córeczka, tam było 2 lata różnicy, do tej młodszej, jak ona się pojawiła, minęło parę miesięcy, zaczęła ją tak, niby to wyglądało trochę jak z miłości, ale tak ściskać mocno, wiesz, czyli jakby tak chciała przytulić, ale to już było takie ściskanie za mocne troszeczkę. I teraz tego typu zachowania, jakie to mogą być zachowania? Czy możemy temu jakoś zapobiec, a raczej jak reagować?
Ja mam teraz taką sytuację właśnie.
Mhm.
Mój środkowy synek względem najmłodszego synka tak reaguje często. I gdyby on słyszał od nas non-stop komunikaty typu nie podchodź, zostaw, nie ruszaj go, no to nie sądzę, żeby ta więź była wzmacniana między nimi, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Natomiast my musimy reagować. Nie możemy na to pozwolić, no bo to jest zbyt ryzykowne, tak?
Jasne.
Żeby tak, więc jak najbardziej bezpieczne warunki stwarzajmy, pozwólmy temu dziecku zbliżyć się, natomiast możemy tłumaczyć delikatnie, czy pokazać na, nie wiem, swoją ręką po jego główce, po tego starszego dziecka, tak? Pokazać, w jaki sposób najlepiej głaskać albo dotykać tej rączki, żeby właśnie nie ściskać. Spróbujmy w ten sposób podejść do tego tematu, żeby jego nauczyć odpowiedniego, właściwego zachowania w stosunku do młodszego rodzeństwa, a nie negujmy i nie zabraniajmy non-stop podchodzenia, bo to na pewno dużo gorzej zadziała.
No dobra, powiedziałaś o książeczkach, które możemy wykorzystywać jako taką pomoc w przygotowaniu do przyjścia na świat maluszka.
Mhm.
Czy jeszcze Ci przychodzą jakieś pomysły, co jeszcze możemy zrobić?
Mhm.
No bo powiem szczerze, no jest ta mała obawa, jak to będzie i ja osobiście chciałabym to zrobić po prostu jak najlepiej, żebyśmy no, zadbali o tą starszą dziewczynę.
Mhm. Mhm. Czy książeczki są super pomocą? Bardzo fajnie na podstawie właśnie obrazków pokazać dziecku, przygotować je na tyle, ile jesteśmy w stanie oczywiście na pojawienie się rodzeństwa, ale bardzo fajną pomocą są również zdjęcia.
Mhm.
Zdjęcia z tego okresu, kiedy nasze to starsze dziecko było u nas w brzuchu, czyli jak my miałyśmy brzuch i w środku było to starsze dziecko i jak się pojawiło na świecie.
Aha.
Te zdjęcia, jakimi oczywiście dysponujemy z tego okresu i opowiadanie dziecku starszemu o tym okresie, o tym czasie, kiedy czekaliśmy na niego, nie mogliśmy się doczekać, czyli to, co się dzieje w tym momencie. Że on też był tak wyczekiwany, że my też kompletowaliśmy wyprawkę na jego przywitanie, czekaliśmy i jakby to wszystko, że też się wiązało z takimi różnymi fajnymi, pozytywnymi emocjami, jakie teraz pewnie ten starszak w nas wyczuwa.
Mhm. Mhm.
Czyli to przygotowanie też było do jego przyjścia. Wtedy i pokażmy mu też te etapy rozwoju, jak był malutki, jak się urodził, troszeczkę większy, jak już siedział, raczkował i tak dalej, i tak dalej, żeby chociaż troszeczkę mu przybliżyć to, jak pewnie to będzie wyglądać z tym młodszym bratem czy siostrą.
Super. Czy tutaj wskazane są też na przykład spotkania z innymi maluszkami? Jeżeli na przykład w rodzinie mamy takiego małego szkraba.
Mhm. Tak, jasne, na żywo na pewno najlepiej się przekonać, jak wygląda taki maluszek.
No ja na przykład zrobiłam taki test i gdzieś tam w rodzinie byliśmy, gdzie jest to kilkutygodniowe dziecko i dużo je nosiłam, żeby właśnie Emilka zobaczyła.
Mhm. Mhm.
I byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, bo nie była jakaś taka przyklejona do mnie, że mama, mama jakby...
Mhm.
No ale wiadomo, że jest to sytuacja tymczasowa, bo to jest parę godzin.
Tak.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie. A powiedz mi, bo ty też już masz trójkę.
Mhm.
Czy z kolejnym dzieckiem jest łatwiej? Czyli czy rzeczywiście najtrudniej ma ten pierwszy?
Tak mi się wydaje. <laughs> Wydaje mi się, że jest łatwiej, dlatego że później już ta dwójka jest. Oni mają siebie. Czyli nawet jak nie mam 100% uwagi od mamy, czy 100% uwagi od taty, mam uwagę od brata czy siostry. Mogę fajnie spędzić czas, nie muszę być sam.
A jeszcze chciałam Cię podpytać, bo to są znowuż takie troszeczkę zachowania z poprzednich pokoleń.
Mhm.
Na przykład moje rodzeństwo wyjechało na działkę, jak ja się rodziłam.
Mhm.
I z jednej strony bardzo tęskniło, a z drugiej strony no, było to dosyć wygodne dla moich rodziców, tak, że mogli się odnaleźć sami w nowej rzeczywistości i dopiero oni nadjechali. No tutaj była duża różnica między nami, ale czy to jest dobre, żeby gdzieś tam tak długo izolować od tego maluszka starsze rodzeństwo?
Myślę, że nie, że nie róbmy z tego jakiejś takiej nadzwyczajnie dziwnej, trudnej sytuacji. Zróbmy właśnie jak najbardziej normalną, bo jest trudna, tak? Więc jakby jak najwięcej normalności, przewidywalności Zapewniajmy i sobie, i naszemu dziecku poczucia bezpieczeństwa, żeby ono wiedziało, że mama wraca ze szpitala z dzidziusiem i już będą, a nie, że czeka gdzieś na działce właśnie, <laughs> czy u babci, czy u cioci i tak naprawdę samo nie wie, ile będzie czekać.
Jasne.
Więc włączajmy nasze starsze dziecko w ten cały okres.
No dobra, to już tak na koniec, czy jeszcze przychodzi Ci jakiś taki pomysł na to, jak no, dawać ten 100% uwagi wszystkim swoim dzieciom, w Twoim przypadku, całej trójce. No i jak to zrobić po prostu dobrze, czy jakiś trik, tip, cokolwiek dla mam.
Na pewno istotny jest ten nasz czas poza domem, o którym już mówiłam, czyli jeżeli możemy wyjść z domu, udać się na przykład, nie wiem, do kawiarni i porozmawiać z naszym synkiem czy córeczką w jakimś miejscu, które nie jest właśnie naszym domem, to będzie najfajniejszy czas. Ale nie zawsze mamy taką możliwość, więc jakby w ciągu dnia też warto wygospodarować taki moment, kiedy mamy te 100% uwagi.
Mhm.
Często jest tak, że no nie jesteśmy w stanie, musimy się zajmować jakimiś obowiązkami domowymi, resztą rodzeństwa. I u mnie tak na przykład jest, więc ja czekam na ten moment, kiedy jeden i drugi synek już śpią, mój mąż ich usypia, a w tym momencie mam właśnie ten czas dla najstarszego dziecka i wtedy zazwyczaj gramy w gry planszowe, on przygotowuje jakąś grę na dany dzień, cieszy się, w ciągu dnia czeka na ten moment, że spędzi czas tylko ze mną.
Super.
Także to jest według mnie bardzo fajnym pomysłem. Oczywiście to nie muszą być gry planszowe, ale coś, co ten nasz starszak wybierze.
Super. No dobrze, bardzo, bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę i za to, że dałaś tak naprawdę bardzo dużo wskazówek dla wszystkich tych z Was, które spodziewają się kolejnego dziecka lub są w trakcie planowania kolejnych dzieci.
Dzięki.
Dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj i zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami Jestem Mamą, a także wszystkimi nowościami, które pojawiają się na kanale. Do zobaczenia.
Bo co ja chciałam powiedzieć, <laughs> tylko odeszłam w ogóle od tematu.
No, piszczy nam huśtawka. No tak, pomyśl, jasne.
Czekajcie, muszę się zastanowić.
No,
Że już, <laughs> że za długo gadać.
nie, to Emiśka, nie?
Powiedzieć jeszcze takiego ciekawego. Dobra, jeszcze raz.
Mhm.